Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać jedną rundę, która jest ciekawa. Eee, ogólnie dogrywam właśnie teraz jakby audio do tego mój głos, bo jakby chcę trochę opowiedzieć genezę tego, o co chodziło. E, więc no jak widzicie, jest runda e, w parkach, tak, grałem z Jeremy Master, pozdrawiam. Więc e, ogólnie poleciliśmy na dwie, na dwie różne lokacje. On tam poleciał e, na te zielone żywopłoty, ja tutaj na Wydmy Wierzących. No i e, chcieliśmy po prostu zrobić zadania, bo on tam miał jakieś, jakieś tam do zrobienia, ja miałem do zrobienia tutaj. Początek ogólnie nie był za przyjemny, co zaraz zobaczycie. No ogólnie tutaj już widzicie, że mam pierwszego typa na drodze. A, więc ogólnie tego się udało w miarę szybko pokonać, no natomiast to już trochę dostałem. E, tam Jeremy Master zaraz też będzie miał problemy <laughs> ogólnie u siebie. A, no właśnie, widzicie, czerwony pasek, tak? No i on tam cały czas był powalony. Ja tu jeszcze miałem jednego gościa na, na głowie. Szybko on został spacyfikowany. No i e, chciałem go uratować, bo jeszcze bym zdążył, bardzo możliwe w ogóle nawet podjechać tam, tak? Czy zdążyć jakby um, ogarnąć e, jakiś samochód i jeszcze go podnieść. No i zobaczyłem, że stoi tutaj na parkingu ten szybki samochód, e, no ale zaczął mi wciągać U F O. No ale stwierdziłem, dobra, nieważne, jedziemy, jakby może ucieknę. No i tutaj przestał mnie wciągać, myślę, że, że już nieważne. I nagle zaczyna mnie to U F O już całkowicie porywać, co widzicie dokładnie, uwaga, uwaga, teraz. No, więc jakby złapało, złapało mnie to i to jest, jakby wiem, że to przyszło w nowej aktualizacji, natomiast zrobiło mi to mindfucka, nie mogę, <laughs> nie mogę tego ukryć. A, bo właśnie wrzuca to do tego głównego statku. E, jesteśmy właśnie chyba tam na pokładzie tego największego, e, bo tak właśnie mówił Jeremy Master, jak tam patrzył. E, no i ogólnie rzecz biorąc, ja tutaj miałem takiego mindfucka przez całą tą rundę, że ja nie byłem w stanie nic za bardzo zrobić, bo nie ogarniałem trochę, co tu się w zasadzie dzieje. Bo właśnie tu chodzi o zbieranie tych gwiazdek, no natomiast ja tego nie ogarniałem całkowicie totalnie i tak trochę poskakałem sobie. Tutaj czas mijał jakby, a ja cały czas e, próbowałem coś ogarnąć, zrozumieć, o co, o co w ogóle chodzi. No jak widzicie, moje nieudolne próby właśnie zdobywania czegokolwiek są tak średnie, e, raczej.
Ogólnie w ogóle zastanawialiśmy się przez jakiś czas, czy to nie jest przypadkiem przejście do jakiegoś w ogóle innego trybu w ten sposób. Natomiast no jak się okazało, nie, to jest po prostu jakieś takie levelowanie skarbca czy coś na tej zasadzie. Swoją drogą to jest ciekawy pomysł, naprawdę. I tutaj muszę pochwalić y, Epica, bo fajnie to wymyślili, że nagle tak porwali. Tylko że no niefortunne jest to, że akurat to U F O porwało mnie w momencie, kiedy <laughs> miałem e, ten e, wskrzesić mojego kompana, tak? Widzicie teraz, że właśnie ten, ta końcówka to, um, to jego H P, czy tam karta e, właśnie już powoli znika, nie? Więc o właśnie, zniknęła karta całkowicie. Więc no, trafiłem w skarbca, tam zebrałem jakieś itemy. I teraz to, co się działo dalej, e, po tym jak mnie wywaliło. Oczywiście jeszcze, jeszcze wam pokażę, jak, jak wywala. E, czekajcie, zero, jeden. Okej, teleportowało. E, no i to ogólnie wywala nas e, tak u góry, jakbyśmy wyskakiwali z busa w zasadzie. No więc teraz przeniesiemy się do następnej części. Kolejny mindfuck nastąpił tutaj, bo <laughs> pierwszy raz znalazłem tego bota e, z tą pizzą. No i właśnie myślałem, że to jest tylko jakieś takie fan, dla fanu, że po prostu klikasz i jest ta sama emotka. Natomiast okazuje się, że on rzuca potki. I ja przez chwilę nie wiedziałem, co się dzieje, właśnie o co z tym dokładnie chodzi. Ale jak widać, to jest bot, który po prostu daje nam kewa, więc jakby jest to ciekawe. Nie wiem, skąd on się tu wziął i pierwszy raz w życiu na oczy coś takiego widzę w tej grze. Natomiast e, no, udało mi się dzięki temu wzbogacić tym pancerzem do końca. Mieć full kewa. Tutaj po raz kolejny zaczęło się robić trochę dziwnie, w sensie yy, mieliśmy drogę do strefy yy, i było po prostu pełno aut, pełno ludzi jeździło w autach. Tutaj właśnie yy, miałem jednego, tam w tle jechał wcześniej inny i właśnie tutaj miałem starcie z dwoma typami z auta. No w sumie wyszło całkiem nieźle. A w każdym razie ogólnie tych samochodów tam jeździło w pewnym momencie chyba trzy czy cztery. Jeszcze chyba jakiś tutaj będzie, tak mi się wydaje, przejeżdżał. Albo nie, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie jeździli i to jeździli w każdą stronę i w kółko. I przez jakiś czas miałem takie, że co jest grane? Jakby wiadomo, samochody są dostępne w grze, ale... Ale że aż tak, że aż po prostu wszyscy jeżdżą w kółko? Aż zaskoczyło mnie to, bo to jest strasznie dziwne to było. Strasznie dziwna rozgrywka.
Tutaj natomiast z zaskoczenia mnie wzięły kurczaki no, z tymi kosmitami na głowach, które zapieprzały w moją <laughs> stronę, kiedy się tego nie spodziewałem totalnie. Jakby myślałem, że, e, że po prostu przejdę sobie, jakby będę szukał przeciwników i tak dalej, to czy nagle wyleciały mi kurczaki z tymi kosmitami, jakby i one tak zapieprzają w kierunku gracza, że to jest szok. I nie wiedziałem tego nigdy wcześniej, no bo to grałem to w tak naprawdę dzień aktualizacji, więc e, no ciekawe, <laughs> ciekawie było. No i mniej więcej od tego miejsca już runda zaczęła zmierzać ku końcowi, w sensie ja tam jeszcze trochę powalczyłem z e, jakimiś typami. No już widzicie, zostały cztery osoby łącznie ze mną, więc to już jest taki totalny powoli ending. Jeszcze się tutaj wróciłem po sprzęt, bo, e, no bo po prostu chciałem się to, trochę to pozmieniać jeszcze. Tam e, w pewnym momencie właśnie e, zlikwidowali jeszcze tego czwartego gościa, zostałem sam na parkę. E, no niestety sama rozgrywka jakby nie wyszła za dobrze, za dobrze. Tam się, e, tutaj był jeden wcześniej w tych zabudowaniach, ale tam się zaczął budować drugi. Tego drugiego trochę ostrzelałem, ale no dostałem od, tutaj od boku i tak się skończyła runda. Natomiast nie zmienia to faktu, że runda była pełna zaskoczeń, <laughs> więc a, no, było ciekawie. Także dzięki za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć!